Siemanko, witamy w naszym garażu, nazywamy się Travi Garage. Dzisiaj jesteśmy na kanale Agro Profil i będziemy nagrywać materiał o naszych ciekawych projektach, między innymi o samochodach, ale przede wszystkim dla Was o ciągnikach. Tutaj jest Rafał, który jest konstruktorem tego projektu. Dzięki niemu udało się na zawodach w tym sezonie wywalczyć jeden puchar, a w poprzednim sezonie cztery puchary na jednej czwartej mili. I tak naprawdę od tego się wzięła w ogóle chęć modyfikacji naszego rodzinnego ciągnika, jakim jest Ursus C trzysta sześćdziesiąt, którego troszeczkę pozmienialiśmy. Część osób mówi, że już właściwie nie przypomina oryginału. Także w dzisiejszym materiale pokażemy Wam pokrótce, jakie modyfikacje przeprowadziliśmy właśnie w naszym ciągniku. Zapraszamy na materiał. Nie zapomnij zostawić subskrypcji na tym kanale i łapeczki w górę. Wbijajcie również na nasz kanał Travi Garage. Nie zapomnijcie również też tam zasubskrybować. Zmieńcie ten czerwony przycisk w szary i lecimy z tym materiałem. Siema! Na wstępie może powiem, dlaczego w ogóle zdecydowaliśmy się jakby tuningować sześćdziesiątkę. Kiedyś tam na materiale powiedzieliśmy, że to jest nasza rodzinna sześćdziesiątka. Chciałbym to wyjaśnić, to nie do końca jest prawda. Otóż nasza rodzinna sześćdziesiątka w tej chwili znajduje się u mojego brata, który jest dwa lata młodszy ode mnie i jakby on jak największą ma pasję do tego rolnictwa. I po prostu w momencie, kiedy kupował dom, do kupienia również była sześćdziesiątka. I kupił właśnie ten ciągnik i po prostu tamten ciągnik nasz rodzinny tak bardzo mu zapadł w sercu, że stwierdził, że się z moim tatą zamieni, bo on musi mieć konkretnie tamten, i zamieniliśmy się i dostaliśmy taką surową sześćdziesiątkę. Tamta w tej chwili też była przebudowana, też ma tuz, też ma wspomaganie, na pewno gdzieś tam na materiałach ją zobaczycie. My dostaliśmy surową sześćdziesiątkę i stwierdziliśmy, że yy, tam była awaria skrzyni biegów, skrzynia została wyremontowana, czwórka zgrzytała, wyremontowana została skrzynia i stwierdziliśmy, że może warto by się pokusić, bo widzieliśmy już tam gdzieś na innych kanałach yy, inne projekty. Może warto by się pokusić o turbo. Tutaj może na przebitce, jeśli odnajdziemy ten materiał, zobaczycie, jak wyglądało w ogóle tutaj pierwsze turbo, pierwsza turbina, którą założyliśmy. Wtedy jeszcze było na seryjnej pompie paliwowej. Nie wiedzieliśmy do końca, jak to się ustawia i tak dalej, ale już coś tam dmuchało, jakieś przyrosty już były. Później była było seria różnych sprężarek, większe, mniejsze, żeby to sprawdzić, jak to w ogóle tutaj wstaje i tak dalej, jaką moc generuje, ale to o tym wszystkim za chwilę Wam powie Rafał. W momencie, kiedy jakby zdecydowaliśmy się na sprężarkę, no to moc była, ale stwierdziliśmy, że jeszcze potrzebny będzie przedni napęd. I przedni napęd pociągnął za sobą już dalej wspomaganie, tutaj pasek szeroki, tutaj klinowy tuz, podnośniki, wszystko to wyszło jakby w trakcie, ale wzięło to się wszystko od tego, od chęci podniesienia mocy w tym ciągniku. No i wiadomo, moc, trakcja, opony, wszystko poszło dalej już. Także zapraszamy na materiał, teraz się dowiecie konkretnie, jak to wszystko zostało zbudowane i na jakich podzespołach, i jaki był nasz pomysł na to wszystko.
Silnik poddaliśmy całemu remontowi. Żygał olejem nam z jednej głowicy. Nie wiedzieliśmy, o co chodzi dokładnie. Myśleliśmy, że może pierścienie, ale, ale okazało się, że jednak to nie były pierścienie, tylko ten ciągnik wcześniej długo bardzo stał i były wżery na tulei. Dlatego postanowiliśmy wymienić nowe tuleje i tłoki. A co przy tym szło? Jak rozebrałem dół, okazało się, że wszystkie panewki nie są równo przytarte. Niektóra jest górna przytarta, niektóra dolna. To trzeba było po prostu przeosiować cały blok. Yy, szlif wału zrobić. Pierwszy akurat tu wyszedł, no to jeszcze powiedzmy, że może być. I, i jeszcze dorobiliśmy do tego natryski na denka tłoków. Wzięliśmy te natryski z, z Hondy naszej, z silników z K dwadzieścia A dwa, tam z siódmej generacji. Po prostu one mają dyszę taką, że y, sobie jak jest za małe ciśnienie, pompa daje, no to wtedy natrysk nie działa, tylko smaruje nam cały silnik. A jak zwiększą się obroty, pompa da nam większe ciśnienie, to dopiero te natryski działają. W sumie one wtedy są dopiero potrzebne, jak są duże obroty i turbina doładowywuje, żeby schłodzić właśnie ten tłok, żeby on się nie topił. Bo jak jest doładowany silnik, no to ta temperatura spalin, wszystko jest większe, bo jest, silnik jest mały, a jednak tego powietrza się w nim mieści dużo i paliwa, także to ma tak działać. Głowice zostały takie, jakie były, bo w sumie każda była inna.
Jedna była tylko oryginalna, ale jak ją rozebrałem i wyczyściłem, się okazało, że jest pęknięta, także dokupiłem następny zamiennik. Na razie jeszcze działają, a jak coś się z którąś stanie, no to już po prostu za jakiś czas wymienimy na głowicę od Zetora, prawdopodobnie nowe. No to jest duży koszt, a na razie chcemy jak najbardziej te koszty obniżyć, żeby sprawdzić, jak to wszystko nam będzie działać, bo jak coś się stanie, to jak nam się popsuje taka nowa głowica, to też są duże koszty, a na razie na tych zamiennikach no to możemy sobie testować i, i robić co chcemy. A głowicę później wymienić, no to już w sześćdziesiątce no to nie jest jakiś problem, no bo można sobie każdą po kolei, na wierzchu są, także nie jest dużo rozbierania. Pompę paliwa mamy z naszego busa, to jest boszowska rotacyjna pompa. Nie wiem, jak ja wpadłem na ten pomysł, ale po prostu jakoś wiedziałem, że ta pompa będzie lepsza, że na pewno będzie wydajniejsza. Ja tam takiego dużego pojęcia jeszcze o silnikach diesla wtedy nie miałem, ale jakoś tak po prostu stwierdziłem, że ta pompa oryginalna od sześćdziesiątki to nigdy to dobrze nie działa. Jak już są po regeneracji czy coś, to zawsze jest problem, żeby to ustawić, żeby to dobrze chodziło. Jakieś rzadkie egzemplarze sześćdziesiątek są, co naprawdę dobrze chodzą, a zawsze jest problem. I ta pompa chodzi na wyższym ciśnieniu, także myślałem, że to po prostu będzie lepiej. No i przede wszystkim ona ma sterowanie na turbinę, że po prostu jak jest doładowanie w kolektorze ssącym, ona tu wężykiem dochodzi, to nam podnosi dawkę paliwa. O tyle to jest fajne, że właśnie na niskich obrotach nie musimy mieć tego paliwa tyle i on wtedy ten ciągnik nie pali aż tyle, tylko dopiero wtedy jak y, turbina dmuchnie moc, to wtedy mamy, mamy większą dawkę. Filtr paliwa też jest na razie taki założony, raczej on zostanie, ale no na pewno będzie w innym miejscu. Jest na szybko przeniesiony, no bo robiliśmy ramę i, i te oryginalne filtry już tu nam nie pasują. Turbina jest w tej chwili zamontowana z B M W trzylitrowego diesla, dwieście osiemnaście koni. Jest ona ze zmienną geometrią. Przede wszystkim jest duża, to jest najważniejsze właśnie w ciągniku, bo to jest dużej pojemności silnik i już tu nie chodzi tyle o doładowanie, co o przepustowość tych spalin. I właśnie y, musi być duża przepustowość, bo ten silnik dużo tego generuje przy niskich obrotach. I tak samo ssąca część też musi być w miarę duża, żeby on mógł zassać tego powietrza dużo. Nie chodzi o ciśnienie, tylko o objętość tego powietrza. Jak mieliśmy małą turbinę wcześniej zamontowaną, to już na tej pompie nam powstawało spalanie stukowe. Już po prostu ten silnik się dusił, te spaliny jeszcze raz się odpalały, a teraz yy, Teraz jak mamy to tak zrobione na tej dużej turbinie, no to już nam ładnie nie stuka i ona ma zmienną geometrię. Na tej zmiennych łopatkach możemy sobie doładowanie z-, zmieniać, kiedy ona ma wstawać trochę szybciej, wolniej i wtedy też, y, różne to doładowanie możemy sobie ustawić. Na razie mamy jeden bar ustawiony. Chcieliśmy więcej, ale nie wiem, czy będzie sens, bo myślę, że to już będzie około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu koni, tak obstawiam. Mm, ale no to jeszcze kiedyś na pewno wezwiemy hamownię i sobie to dokładnie sprawdzimy. Ale no ciągnik jest tak mocny, że mm, w jakiejkolwiek pracach, co robiliśmy, to no po prostu nie dało się go zadusić ani nic, także myślę, że to będzie w zupełności wystarczać na tej masy ciągnik. No trochę go teraz dociążyliśmy i lepsze opony są, to będzie na pewno lepiej, ale, ale myślę, że po prostu już później może skrzynia nie wytrzymać niż, niż silnik. Silnik to nam na pewno da sobie radę. Mamy zrobiony pasek wielorowkowy sześć P K, przerobione koła pasowe. Koło pasowe to na wale, yy, to przerobiłem tak, że po prostu wziąłem sobie to koło na wzór, pojechałem na szrot i dobrałem sobie koło pasowe, to chyba jest od jakiegoś busa, yy, objętościowo, żeby było jak największe, żeby można było stoczyć to oryginalne koło i z tego koła od tego samochodu sam pierścień został zdjęty i był rozgrzany na gorąco, było stoczone tamto koło pasowe i wrzucony tamten pierścień, jak ostygło, no to ładnie nam ciasno trzyma i, i to było wszystko robione na tokarce, także jest ładnie wszystko w linii. I od tego zacząłem i później procentowo sobie wyliczyłem, jakie musi być, yy, koło pasowe na pompę wody. I to koło już mamy zrobione od nowa przez tokarza. No i zależało mi na tym właśnie, żeby przejść na ten pasek, bo montowałem pompę wspomagania właśnie od osobówki, od, też od Hondy. I teraz mam tak zrobione, że właśnie mam ukrytą tą pompę. Jest u góry sobie i na pasku wielorowkowym możemy sobie przeplatać ten pasek, jak nam pasuje. I jest ładnie owinięta cała pompa, także nie ma możliwości o tym, żeby ten pasek się ślizgnął. I mamy napinacz, jest chyba od Opla jakiegoś. Mm, z takim tu właśnie napinaczem, yy, taka sprężynka z takim siłowniczkiem, żeby nam wybierała drgania, bo koło pasowe było zrobione idealnie, to na wał, ale w tym kole lekki był luz i jak przykręciłem do wału, no to już delikatne bicie powstaje i po prostu taka, taka rolka nam ładnie to wybiera i napina, że pasek jest cały czas napięty.
Kolektor ssący jest od Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście. Zamówiłem ten kolektor, no bo wiedziałem, że po prostu ma większą przepustowość, tu na, nawet na ten wąż, tu wszystko jest większe. Ale jak go zamówiłem, to zaskoczyłem się strasznie, bo w ogóle ma inaczej szpilki, ma po skosie i był plan, co tu zrobić. Na początku miałem robić yy, flansze takie, żeby zmieniały nam rozstaw. No ale sobie popatrzyłem, jak to jest w Zetorze, mówię, no przecież wszystko jest podobnie, a jednak pasuje. No i okazało się, że Zetor ma yy, nagwintowane cztery w każdej głowicy yy, śruby i właśnie jedne są po skosie, drugie są prosto, tak jak pod ten oryginalny od sześćdziesiątki. No i dwie głowice to, tak jak mówiłem, są zamienniki i obie miały już przygotowane jakby taki odlew i, i splanowane, że już było miejsce pod nagwintowanie tych, tych szpilek. No to sobie ładnie nagwintowałem w tych dwóch głowicach, a te dwie już tego nie miały. To musiałem po prostu uważać, jest nagwintowane troszkę mniej, no ale kolektor ssący jakiś tu przeciążeń nie, nie przynosi i tak dalej, no to, to wystarczyło. Nagwintowany jest tam około centymetra, czy, czy może nawet nie. I są wkręcone szpilki właśnie po skosie. No i trzeba było uważać właśnie, żeby się nie przywiercić do kanału wodnego i żeby nie narobić sobie tam bałaganu. Ale udało się i kolektor ssący jest zamontowany. Głowice są y, przeportowane pod ten kolektor. Większe otwory, żeby ładnie nam się zgrało z tym kolektorem. Tak samo z wydechowe też jest trochę powiększone. No i jest wałek od Zetora. Y, prawdopodobnie od Zetora jest wałek rozrządu, bo jak sobie kupiłem wałek rozrządu od Zetora tego z turbiną, to pomierzyłem sobie krzywki i okazało się, że jest to samo. I wcześniej ten ciągnik, jak nawet nie mieliśmy turbiny, to on był trochę mocniejszy niż te wszystkie sześćdziesiątki, też nie wiedzieliśmy dlaczego, ale ktoś nam właśnie ten, co nam ten ciągnik sprzedawał, to mówił, że coś było od Zetora włożone, ale też nie wiedział dokładnie co. I prawdopodobnie to był ten wałek i myślę, że to też sporo, sporo podnosi moc, zwłaszcza jeszcze jak to jest turbina, no to, to, to w ogóle. I jak nawet mieliśmy zamontowaną tą pompę, co yy, nawet na filmiku mieliśmy nagrane z tą przyczepą od kukurydzy, co nam spadła rura z dolotu, to nawet bez doładowania na tej pompie i na tym wałku ten silnik naprawdę już jest dużo mocniejszy, także podejrzewam, że jakby założył tylko taką pompę rotacyjną boszowską, ładnie ją ustawił i założył wałek od Zetora i ewentualnie no kolektor można taki, czy, czy coś nawet samemu podziałać, żeby trochę większą miał przepustowość. Na pewno ten ciągnik będzie lepiej oddychał i na pewno będzie mniej palił. Most mamy od Stara sześćset sześćdziesiąt, prawdopodobnie, chyba benzynowego, bo zależało nam na takim moście, który jest właśnie spawany, a nie jest odlewem, żeby można było go skrócić. I właśnie te, od tego Stara nam ten most jest po prostu spawany z takich grubych blach i można sobie go przeciąć, skrócić i, i nam tutaj ładnie pasuje.
Mm. Mo, ten napęd, ten pomysł w ogóle to mój brat wymyślił. Ja chciałem założyć inny napęd tam od, od UAZ-a, ale no, są strasznie delikatnie to i to też wygląda tak, tak średnio. A ten most yy, no jest bardzo masywny. Nie do końca mi się to podobało na początku. Myśl, mówię, że to no do ciężarówki most, no to troszkę jest przesada. Ale jak już teraz mamy to wszystko zmontowane tak do kupy, no to nawet zaczyna to ładnie wyglądać. No i przede wszystkim ten most jest bardzo mocny, bo wszystko jest bardzo wielkie, ten kosz cały yy, w środku, ten dyferencjał z tym, to wszystko jest tak wielkie, że to jest dwa razy większe niż to z tyłu w sześćdziesiątce. Także to na pewno będzie wytrzymywać. I kupiliśmy ten most, to nie miał jednej półośki. Widać było tam, że się przegub rozsypał i dlatego nie jest kosz w ogóle zużyty. Także wszystko wyglądało, wszystko sztywniutko, wszystko jak nowe w środku, także na pewno nam to posłuży wiele lat. Półośki są bardzo grube. Jedyny minus tego mostu, no jest dosyć duży może minus, jest skręt, bo no strasznie jest osłabiony, ale to jest wynikiem tego właśnie, że on jest na, na półośkach i na kulach. On nie ma tych zwolnic planetarnych, tylko jest właśnie na kulach i dlatego ten most musi być taki wielki, żeby on wytrzymywał. Inne ciągniki jak mają zwolnice w kołach, no to ten most może być mniejszy i on spokojnie sobie da radę, bo ma wyższe obroty i są zwolnice w kołach i wtedy jest ok. A tutaj musi być taki wielki ten most, bo nie ma tych zwolnic w kołach. Zrobiłem przedniego tuza. Wzorem i w ogóle pomysłem na, na tego tuza była nasza sześćdziesiątka, ta rodzinna, co właśnie brat już wcześniej zrobił tuza i miał być bardzo podobny, ale, ale ja się zdecydowałem na taką maskę, która ona się otwiera do przodu. No i już taki tuz jak mój brat ma z tymi siłownikami tak tu długimi, wysoko, no już by nie zdało egzaminu, bo nie dało się otworzyć maski, by trzeba przerabiać i kombinować. Dlatego postanowiłem to zrobić tak właśnie jak mają, ma większość ciągników i w sumie to też dosyć fajnie wygląda. Dlatego musiałem y, zacząć od znalezienia właśnie siłowników y, takich grubych, a z małym wysuwem, mocnych, żeby one były właśnie krótkie, kompaktowe, a, a były dosyć mocne. No i problem też był ze znalezieniem takich siłowników. Yy, tak w internecie było ciężko. Były oryginalne jakieś właśnie od, od tuzów, ale były strasznie drogie. I na razie yy, zakupiłem takie właśnie, udało mi się gdzieś znaleźć, od wózka widłowego, od pochyłu masztu. On ma dziewięć i pół centymetra wysuwu. Yy, jest właśnie krótki. I jeszcze do tego yy, obcięliśmy yy, uszy, żeby właśnie wspawać sobie taką tulejkę. Tak samo z tej i z tej strony, to on nam jeszcze się skrócił, a taka tulejka jest też dosyć mocna. Bo oryginalnie to to było takie normalne łożysko jak we wszystkich siłownikach.
jest montowane. Wszystkie sworznie mamy porobione na takie blachy, żeby one właśnie i śrubka, żeby stało w miejscu, żeby nam się nie kręcił sworzeń w obudowie, tylko żeby w tej tulejce mamy porobione kalamitki. Cały materiał w ogóle jest ze złomu, bo jakbym miał robić wszystko z nowego materiału, to po prostu koszt by był ogromny i wtedy już by może nie opłacało się samemu robić, tylko poszukać czegoś już gotowego. A tak udało się znaleźć właśnie fajny materiał, on jest na pewno bardzo twardy, bo strasznie ciężko się go tnie i, i wierci i cokolwiek w nim robi. Ramia są zrobione na kategorię pierwszą, tak samo szerokość jak i, i kule i całe haki są z kategorii pierwszej. Zobaczymy, jak to się będzie nam sprawdzać. Ramia mamy przestawiane, bo właśnie tak jak w tej pozycji jest, to jest robocza pozycja, a to jest właśnie pozycja, żeby był złożony, że jak sobie podniesiemy go, to żeby ładnie był złożony, nie wystawał nam tu z przodu, żeby jak gdzieś trzeba będzie dojechać, czy po prostu też słabą mamy wtedy widoczność, nie widzimy tych elementów aż tak dokładnie, to żeby po prostu nigdzie nie uderzyć. Dlatego jest też składany. Na pewno sztaplarkę y, chcieliśmy właśnie y, zamontować na tego tuza, żeby, bo mamy sady i właśnie żeby sobie skrzynię z jabłkami sobie ładować na przyczepę czy coś, to fajnie by było, jakby taka sztaplarka, taki maszt był zamontowany z przodu i wtedy lepiej widać, lepiej można dojechać i dlatego jest taki masywny tuz i dlatego jest cała rama ciągnika. Rama ciągnika jest zrobiona z płaskownika dwa i pół, jest troszkę cieńszy niż ten na tuza, bo ten na tuza, cała ta rama była z trójki, tamten jest z dwa i pół centymetra, no dwadzieścia pięć milimetrów. Też jest materiał wykorzystany, jaki nam się udało zdobyć po cenie właśnie złomowej, ale też jest twardy bardzo materiał, tak samo było ciężko w nim wiercić i dlatego musiałem sobie montować tu i spawać, łączyć kilka elementów, no bo nie miałem takiego szerokiego, a jakbyśmy chcieli, żeby ktoś nam to po prostu wypalił, czy, czy zrobił taki, taki element, no to po prostu koszt jest strasznie duży i wtedy byśmy pewnie tego nie robili. Ale że udało się dostać jakiś materiał taki właśnie masywny i, i, i taniej, no to dlatego jest to tak pokombinowane. Rama idzie cała do samego końca. Jest montowana na, z tyłu na wieszakach od ramion i jeszcze jedna jest śruba dogwintowana właśnie w, w, w tym odlewie, bo było miejsce I nagwintowałem jeszcze jedną szesnastkę, żeby było ładnie podparte, jeszcze mniejsze były drgania. I jest oczywiście skręcona tutaj przez skrzynię na wylot, no to, to jak właśnie wszystkie ramy są montowane, czy, czy kabiny do ciągników, no to zawsze w tym, w tym miejscu. Kabinę też postanowiłem przerobić, yy, bo chciałem właśnie płaską podłogę, a jeszcze dla mnie ważniejsze było właśnie, żeby wyciszyć ten ciągnik. I no, nie udałoby się z tego zrobić, jakbyśmy tak wysoko nie podnieśli i nie oddzielili po prostu kabiny całkowicie od ciągnika. Dlatego została ona skrócona na dole, tak samo jak i błotnik. I jest zrobiona podłoga płaska całkowicie. I tak samo będzie przerabiany wybierak od biegów. Już mamy tu wstępnie y, zrobiony. Jest na razie na linki, ale raczej będzie na dźwigienki. Tak samo te dźwignie tu spod spodu też będą na jakichś dźwigienkach gdzieś do kabiny będzie zamocowane i, i zrobione przejście, żeby wszystkie tu biegi, wszystkie dźwignie były pod prawej ręce. Kabina z przodu jest zamontowana na tulejkach yy, od zawieszeniowych, od chyba Kia czy Hyundai. Jakiś po prostu brałem z półki ze sklepu, żeby była jak najtańsza i w miarę mi się rozmiarami i tak dalej pasowała. Na razie jest na takiej. Jeszcze nie jest nic spawane do końca, bo nie wiem, czy coś nie będę przerabiał. I tak, kabina teraz jak tu sobie ją skróciliśmy, to po prostu jak się usiądzie na siedzenie, no to głowa nam wystaje yy, ponad dach. I fajnie nam się udało z firmą Naglak. Yy, oni nas wspomogą, nam pomogą zrobić tą kabinę, zazbroją nam nowe szyby i będę chciał, żeby podnieśli właśnie o dwadzieścia, może trzydzieści centymetrów całą kabinę, cały dach do góry, żeby właśnie no, się zmieścić po prostu w nim. Kabina z tyłu będzie zamontowana na poduszkach yy, pneumatycznych. To są poduszki od kabiny chyba od Iveco jakiegoś. Na razie sobie zakupiłem jedną, żeby była na przymiarkę. Jeszcze nie mamy tego zamontowanego. Dopiero właśnie jak sobie już stwierdziłem właśnie, że będzie ok, to sobie domówię drugą i będę dopiero montował z tyłu te poduszki. Z tyłu mamy zamontowany wspornik od Zetora. Do niego są przymocowane siłowniki pomocnicze. Jeszcze nie jest to wszystko podłączone, wyjście już z podnośnika jest zrobione. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. To są siłowniki od podnoszenia motowideł od Bizona. No, były po prostu tanie i, i były jednostronnego wysuwu, to w zupełności wystarcza. Był siłownik skrócony tutaj, dorobiony przez tokarza tulejka, no i wspawane są większe, większe te uszy na większe łożyska, bo od motowideł oryginalnie chyba było na szesnastkę, a teraz jest sworzeń dwadzieścia pięć. No szesnastka to był za delikatny, no bo jak będzie maszyna jakaś duża zapięta, no to, to będzie siła duża oddziaływać. I po to są te siłowniki właśnie, żeby podnośnik y, tak nie dostawał mocno obciążeń, bo potrafi, jak się dużą maszynę zaczepi, teraz jak właśnie ten ciągnik już jest mocniejszy i taki masywniejszy, no to będzie pewnie troszkę większe maszyny yy, miał podczepiane i potrafi właśnie od sześćdziesiątki podnośnik pęknąć, albo tu, albo tam dalej, bo po prostu odlew no nie jest taki gruby, wszystkie odlewy są cieńsze niż te zetorowskie i dlatego są te siłowniki wykonane, wszystko będzie podłączone tak jakby na trójniku, także sobie ciśnienie będzie z tego siłownika do tego przepływało i tak samo do tego w środku, także y, cała masa maszyny rozniesie się na trzy punkty, a nie tylko na jeden jak wcześniej i to powinno właśnie pomóc, żeby ten y, podnośnik nie pękał, bo ogólnie podnosić to podnosi dosyć dużo, także nie chodziło mi głównie o to, żeby mocniej, większą masę podnosił, tylko żeby właśnie nie pękł, żeby go zabezpieczyć. Wielu też się pytało, jak przerobiłem ten wałek W O M, skąd ta obudowa. A to właśnie miało być dorobiona cała przystawka tutaj z nowego elementu przez tokarza, ale tokarz jak zobaczył ten stary element, to powiedział, że po prostu stoczy ten kwadrat, co tu oryginalnie się przykręca, no i stoczył mi w taki okrąg idealny, żeby mi się tu mieścił. Ja sobie nawierciłem dziury i dłuższymi śrubami skręciłem całość, no i tak to wygląda może. Mamy zamontowany cichy most od Zetora siedemdziesiąt dwa jedenaście, cały z obudowami i z blokadą właśnie od Zetora, bo w blokadzie od Zetora są proste tryby, takie krótkie i one trzymają, a w sześćdziesiątce oryginalnie jest, zęby są skośne. Dlatego wystarczy, że jak on się trochę tam podrobi, to już później ta blokada nie trzyma i nie da się tego załączyć, a od Zetora ładnie są zęby proste i przede wszystkim właśnie ten most jest cichszy. Miałem zakładać tylko może sam tryb, ale cały kosz, wszystko było tak już zużyte, tak rozwalone, że postanowiliśmy kupić po prostu cały używany w bardzo dobrym stanie kosz z tymi osłonami, z łożyskami, z obudowami, ze wszystkim, z tą blokadą i założyliśmy, w sumie ustawiony jest i, i to powinno też właśnie pomóc, żeby było ciszej w tej kabinie, żeby tak tego wszystkiego nie było słychać. No i ten tryb właśnie też od Zetora, cały ten atak jest wszystko szersze, jest mocniejszy, na pewno to też, też pomoże.
W następnych materiałach pokażemy Wam nasze inne też, yy, myślę, ciekawe projekty. Tutaj też C trzysta sześćdziesiąt z ośką od Bizona, to znaczy to jest oś przednia, w Bizonie była tylnia, jak to kiedyś ktoś tam nas w komentarzu poprawił. Także y, też mamy ramę y, z tego samego płaskownika, co w, w tym naszym doładowanym ciągniku. Także myślę, że też będzie o czym opowiadać, bo bardzo dużo ludzi pytało się nam o tą ośkę. Bardzo fajnie to działa. W tym materiale to wszystko. Staraliśmy się Wam pokrótce opowiedzieć tutaj, co zostało tutaj w tym projekcie zrobione. Oczywiście można by się jeszcze bardziej nad tym rozwodzić, ale może podzielimy to na jakąś serię krótszych troszeczkę odcinków. Na pewno jeszcze dużo rzeczy jest do zrobienia.
Także nie zapomnijcie śledzić tego, co tutaj robimy, nie zapomnijcie subskrybować kanału Agro Profil na YouTubie. Subskrybujcie również, również nasz kanał, wpadajcie na fanpage i, i co? Widzimy się w następnym materiale. Siema!